A doświadczenie było indywidualne dla każdego z uczestników. Inni pisali, że nawet chcąc zdradzić tę tajemnicę, doświadczenie to było niewypowiadalne. Do czego nas to prowadzi? Szczęśliwie naukowcy badający misteria wyszli z hipotezą, która łączy wszystkie elementy w jedno. Co więcej, udało się nawet znaleźć naczynie, w którym mieszano ten wywar. Znaleziono w nim zarażony sporyszem jęczmień oraz miętę polej. Sporysz jest znanym od dawna grzybem, który atakuje zboże, właśnie pszenicę i jęczmień. Jest niezwykle toksyczny i prowadzi do halucynacji, a w zbyt dużej ilości może nawet powodować śmierć. Mięta polej z kolei jest stosowaną do dziś w ziołolecznictwie rośliną, w małych dawkach pobudza ona ukrwienie, lecz w większych prowadzić może nawet do poronienia u kobiet w ciąży bądź do śmierci. Chociaż nikt nie pokusił się oficjalnie o przygotowanie kykeonu, fakt, że ze sporyszu do dzisiaj produkuje się LSD, jest mocnym dowodem, że właśnie on stosowany był jako generator mistycznych doznań w eleuzyjskim telesterionie. Nie zaskakuje nas użycie psychoaktywnych substancji w greckim kulcie, ponieważ psychodeliki stosowane były w religiach większości starożytnych kultur. Co więcej, zażycie LSD opisywane jest przez ludzi, którzy tego doświadczyli, właśnie jako doświadczenie na granicy śmierci.